Cześć kochani, trochę nie przypuszczałam, że będę nagrywać tego typu film, ale skoro temat, z którym zasypiamy i budzimy się, to koronawirus, to może warto powiedzieć, jak wygląda sytuacja w Stanach i co obserwujemy na co dzień. Nie czuję osobiście jakiejś bardzo dużej presji i paniki, ale przyznaję, że przez to, że informacje i media rozdmuchują ten temat dość mocno, to i mi trochę zaczyna udzielać się klimat, e, klimat takiego mm, be prepared, czyli bądź przygotowany na wszystko. I właśnie razem ze Stefankiem idziemy do Lidla zrobić po prostu tygodniowe zakupy, ale też troszeczkę, e, też troszeczkę zaopatrzyć się w artykuły takie suche, których po prostu u nas w tym momencie jest mniej. I w związku z tym opowiem Wam co nieco o tym, co dzieje się w Stanach w temacie koronawirusa w ostatnim czasie. Kończę. Jesteśmy w Lidlu. W Lidlu amerykańskim, moi drodzy. Jest z nami Stefan. Stefan, jak tam? <laughs> On już jest zadowolony, dostał rogalika. Zadowolony pan? Bardzo zadowolony. Jest buła, jest szczęście. A tutaj y, szafka śmierci <laughs> w takim sensie, że folia, folia, folia i jeszcze raz folia i plastik. Tak są pakowane warzywa. Tutaj wcale nie jest lepiej. E, bakłażany można wziąć, cukinię też, ale proszę paprykę już nie. Wszystko w folii. To taka ciekawostka. No dobra, koszyk cały wypchany dobrociami. Stefan zakrzyczał się po prostu na amen w tym Lidlu. Wszyscy go znają. I wiecie co? Muszę wam zdradzić jedną rzecz. Mhm, będziemy, będzie jedzone? Tak, będzie jedzone, okej. Muszę wam się przyznać, że ilekroć jestem w Lidlu, mam taką trochę namiastkę Polski. Autentycznie po wyjściu z Lidla zawsze czuję się tak, jakbym miała wracać do swojego domu <laughs> w Polsce, takiego polskiego domu. No i chyba to uczucie będzie mi zawsze towarzyszyć, ale zawsze, za każdym razem jak już wyjdę na zewnątrz, to jest jedna rzecz, która przypomina mi o tym, że jednak jesteśmy w Ameryce, a w, mówię o pogodzie. Oznaką tego, że trochę się jednak boję, jest fakt, że kupiłam dwie wody w butelce. Nigdy tego nie robimy, a jednak przez te wszystkie ostrzeżenia i Powoli panika, którą się sieje w mediach, no to człowiek posuwa się właśnie do takich czynów. No dobrze, to my już zmierzamy do Y M C A, a e, później odebrać Hanię z przedszkola i po wszystkim pokażę Wam, co kupiłam więcej ponad to, co faktycznie co tydzień kupuję e, na wypadek koronawirusa. Brzmi to trochę na wyrost, bo te zakupy generalnie były dość małe jednak, no ale po prostu uzupełniam suche zapasy. Tak sobie pewnie będę robić to raz w tygodniu, żeby mieć poczucie bezpieczeństwa po prostu. No dobrze, tak jak wspominałam, nie zrobiłam jakichś wielkich zakupów, tylko po prostu powoli, powoli będziemy tą spiżarkę wypełniać trochę bardziej niż, niż zwykle. No więc y, wszystkie suche produkty typu makaron jeden, makaron drugi, mm, tutaj kukurydzę, kukurydzy w ogóle nie mieliśmy, więc kupiłam trzy puszki. Tuńczyk. Tuńczyka mamy dużo, e, więc tylko <laughs> dodam dodatkowo, bo e, faktycznie to jest fajny sposób na obiad w razie czego. E, oprócz tego fasola, kolejna fasola, tym razem troszkę mniejsza, zgrabniejsza. Kolejna fasola, ale tym razem czerwona. Oczywiście pomidory w puszce i pomidory w słoiku. Orzechy, ale to raczej pójdzie dość szybko u nas. Granola. Wzięłam więcej mięsa, które po prostu można zamrozić. Dodatkowo wzięłam krewetki, które też mogą poleżeć w zamrażarniku. Chleb wzięłam również dodatkowy po to, żeby go zamrozić. Tym bardziej, że w Lidlu jest pyszny i nie ma co tutaj, będąc w Lidlu, nie kupować chleba, bo jedno z nielicznych miejsc w Stanach, gdzie można zaopatrzyć się właśnie w pieczywo dobre. I tutaj mamy jeszcze tortille, czyli też coś, co przetrwa dłużej. No i ziemniary, jedne i drugie. Także, o, tutaj jeszcze mam taki sos. Nie wiem, czy w Polsce jest taki, ale my tutaj często używamy faktycznie takiego sosu jabłkowego, który można podać z ryżem, z makaronem. Moje dzieci to uwielbiają, więc i to jest taka <laughs> opcja na zasadzie, jak mamy ochotę na coś słodkiego, to, to właśnie taki posiłek im serwuję. Więc te zapasy, jak widzicie, nie są, <laughs> nie są jakieś duże, to po prostu, tak jak mówię, to jest na razie uzupełnianie spiżarki. Za to pokażę Wam zaraz bardzo ciekawą rzecz, tylko sobie zrobię kawę.
Dzisiaj u nas dość pochmurno, dlatego wyszłam na zewnątrz wypić kawę. Pochmurno, ale ciepło, bo jest siedemnaście stopni, także jest bardzo przyjemnie, ale już zaczyna kropić, także muszę się spieszyć z tym gadaniem do Was i piciem kawy, bo <laughs> zaraz lunie, a przynajmniej taka jest prognoza. Wspomniałam Wam, jak rozpakowywałam zakupy, że ostatnio widziałam, mm, jakie produkty warto kupić na ten czas koronawirusa. I przyznam Wam szczerze, że po pierwsze, no właśnie tak jak wspomniałam, ja zaczynam uzupełniać tą spiżarkę trochę na wyrost, w sensie więcej kupuję niż zazwyczaj w niej jest. Nie chcę popadać w skrajności, ale z drugiej strony mieszkamy w kraju dość dziwnym, <laughs> w takim sensie, że w Stanach Zjednoczonych, jeżeli przychodzi nagonka medialna e, związana z pogodą albo właśnie innymi mm, sytuacjami, które mogą stworzyć zagrożenie, ludzie po prostu walą drzwiami i oknami do sklepów i w sklepach są pustki. Słyszałam co więcej, że w Polsce teraz e, jest podobna sytuacja. E, Ostatnio czytałam w gazecie, że w gazecie, w internecie. <laughs> Polacy w ostatnim tygodniu kupują dużo więcej i w niektórych sklepach faktycznie można spotkać puste półki. Co więcej, oczywiście wyprzedają maseczki wszędzie, ten, te maseczki w ogóle wzrastają na cenie. Mam nadzieję, że wiecie o tym, że maseczki zakłada się w momencie, kiedy jest się nosicielem wirusa, po to, żeby nie zarażać innych, a nie po to, żeby siebie chronić. Jakby ta maseczka nie za wiele jest w stanie pomóc. Chyba, nie wiem, może po prostu ludzie mają takie poczucie, że jeżeli ją będą mieli, to coś zrobią, żeby uchronić się przed tym wirusem. Podobną sytuację mamy w tym momencie w Stanach. Te maseczki e, są trudno dostępne, nawet przez internet, nawet przez Amazon ciężej je ostatnio kupić. Nie panikujmy, a z drugiej strony właśnie wczoraj wieczorem przeczytałam informację, bo tak do tej pory miałam poczucie, że okej, ten wirus jest na drugim krańcu kontynentu, jest po stronie zachodniej, więc zanim do nas dojdzie, to jeszcze chwilę czasu mamy. No i proszę bardzo, okazuje się, że już w tym momencie y, kolejne przypadki y, zarażenia odnotowano w Sarasocie, czyli na Florydzie, także bardzo blisko nas już. Popatrzcie, u nas wiosna już pełną parą. Nasze drzewo jest całe okwiecone, a z tych kwiatów już powoli robią się listki. Także robi się pięknie w okolicy.
Co w związku z tym? Mój mąż wczoraj poszedł do pracy i ponad połowa biura była pusta. Ludzie wszyscy w większości biorą home office. Tak samo też zrobił mój mąż dzisiaj i pracuje z domu i tak naprawdę zamierza tak robić już przez cały tydzień. Zobaczymy, co dalej. Kolejna sytuacja w innej firmie, w jednej z korporacji, która tutaj się znajduje, i tam powiedziano im, że w jednym tygodniu będą pracowali ludzie z jednego budynku, a w kolejnym e, drugi budynek. Także <laughs> będą wymiany. Oczywiście dostajemy już maile ostrzegające, co trzeba robić, żeby tego koronawirusa się ustrzec. Dostałam maila z przedszkola, już wiem, że w szkołach również porozsyłano takie informacje. Także myślę, że ta panika robi się coraz większa i no nie wiem, na ile to jest słuszne. No ja sama przyznaję, że nie czuję się też z tym komfortowo. Dzień już się kończy, jak widzicie, światło jest <laughs> totalnie tutaj niesprzyjające, więc nie będę się Wam pokazywać, tylko pokażę Wam, pokażę Wam coś bardziej interesującego niż moją twarz tym razem. Kilka takich ciekawostek odnośnie koronawirusa, tego, co się dzieje w sieci, znalazłam przypadkowo, no, więc może najpierw pokażę Wam, a zaraz jeszcze coś dopowiem. Tak jak Wam wspominałam, w momencie, kiedy byłam na zakupach, znalazłam taką listę rzeczy, które warto mieć w swojej spiżarce na wypadek koronawirusa w okolicy, czyli zamkniętych szkół, zamkniętych sklepów, czy nie, tak naprawdę to nie wiem, co się może dziać dokładnie, chyba nikt tego nie wie. W każdym razie właśnie na Yahoo można znaleźć konkretny plan posiłków na całe dwa tygodnie, bo tak mniej więcej zawsze mówi się, że powinno mieć się w spiżarni produkty, które wystarczą na przeżycie rodziny przez dwa tygodnie. <laughs> Szczerze powiedziawszy, to <laughs> wydaje mi się, że musielibyśmy mieć jeszcze większy dom <laughs> albo większą, jeszcze większą lodówkę, a wiecie, że te amerykańskie są spore.
żeby to zrealizować. No w każdym razie wygląda to tak. Tutaj mamy na przykład hummus bowl, tutaj mamy we wtorek jakieś zamrożone, mm, zamrożone krewetki, tutaj mm, kolejny bowl, czyli miska z pysznościami i tak dalej, i tak dalej. Jest podany cały plan posiłków, y, które można zrobić z takich głównie suchych produktów albo z takich produktów, mm, no po prostu, które mają dłuższy termin przydatności albo mogą być w zamrażarce na przykład. No i tutaj proszę bardzo, podstawowe rzeczy, mm, które trzeba byłoby kupić i e, dairy eggs, czyli nabiał i jajka. E, Kolejne to są przyprawy, mrożo-, są w mrożonkach, no i co powinno się znaleźć właśnie w spiżarce pantry. E, Lista jest bardzo ciekawie przemyślana i szczerze powiedziawszy mi się jak najbardziej podoba. I tak jak wspomniałam, no ja będę pewnie sobie gromadzić co jakiś czas jakieś dodatkowe rzeczy dokupować do spiżarni. Choć nie wiem, ile mam czasu, bo właśnie tu chcę dopowiedzieć. Bo postanowiłam nakręcić ten film dzisiaj i dzisiaj właśnie przed sekundą dowiedzieliśmy się, że koronawirus jest właśnie w Wake County, czyli w naszym, jak to powiedzieć, Oleczku, województwie?
W naszym hrabstwie.
W naszym hrabstwie. <laughs> A po polsku to by było województwo?
E, to byłby powiat chyba.
Aha, no właśnie. Także słabo, bardzo nawet słabo, bo na, wygląda na to, że <laughs> prawdopodobnie w okolicy mogą być zamykane przedszkola, szkoły, e, prace, miejsca pracy właśnie, czyli tak jak wspominałam, mój mąż mm, w jego firmie, połowa firmy już nie pracuje i bierze home office, czyli pracę z domu, mm, więc myślę, że w tym momencie to się mocno nasili, e, i mocno nasilą się też tego typu zjawiska jak brak wody w sklepach, brak pożywienia, a przynajmniej te właśnie suche produkty pewnie będą znikać za chwilę. Pokażę Wam zdjęcie, które też zrobiłam przed chwilą, taki screen, który zrobiłam z sieci. Proszę, tak wyglądają półki w niektórych stanach, to akurat nie w tym naszym, to jest zdjęcie z innego stanu. Proszę bardzo, to post jednej z mam z naszego rejonu, z Apex, tak jak tutaj widzicie, czyli brakuje ręczników i wody w Costco, czyli takim wielkim sklepie, a wielkim sklepie jak Makro nasze polskie. Kolejna ciekawostka to też dzisiejszy post sprzed chwili zrobiony screen i pokazana jest tutaj, uwaga, cena za preparaty do dezynfekcji rąk i one kosztują tutaj, uwaga, sto dwadzieścia dolarów na Amazonie. I można też takie paradoksalne ceny znaleźć maseczek na Amazonie właśnie. A proszę, a tutaj jeszcze widać, że screen zrobiłam z grupy Polki w Stanach, także takie cudawianki można znaleźć. Więc ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Dam Wam znać może na Instagramie, na Facebooku, co tam u nas słychać dalej w sprawie koronawirusa, bo skoro jest w naszym e, powiacie, hrabstwie, no to mm, jestem bardzo ciekawa po prostu, jak ta sytuacja będzie się rozwijać dla tego regionu, no i dla nas samych. E, pozdrawiamy gorąco, dajcie znać, co tam w Polsce w tym temacie i e, czy czujecie podobnie tak jak my, e, czyli czy czujecie się niekomfortowo, bo e, absolutnie nie chcemy wzbudzać paniki. Panika to jest najgorsze, co może nas w tym momencie spotkać, ale po prostu sytuacja jest faktycznie nieprzyjemna. Tak trochę smutno dzisiaj kończę, <laughs> ale dzięki za oglądanie. Już dla Was przygotowujemy nowy odcinek, taki specjalny na Dzień Kobiet, także czekajcie. Do usłyszenia. Pa, pa!